To dalej ta przyjemność się przedłuża z tego bycia Simoną. Już wymieniłam to imię, ale w każdym razie myślę, że to jest szalenie przyjemne dla mnie.
Agnieszka Fitkau, Perepeczko w wieku 83 lat nagle znalazła się w centrum niepokojących plotek i szeptanych historii, które zaczęły krążyć w mediach niczym cień nieuchwytnej tajemnicy. Mówi się o jej sercu, o problemach, których nikt wcześniej nie dostrzegał i o chorobie, która mogła pojawić się niespodziewanie jak uderzenie gromu w pogodny dzień. Ale czy to prawda, czy tylko sensacja wyssana z palca, nikt nie ma odwagi powiedzieć wprost, bo każde słowo wydaje się zbyt ciężkie, zbyt obciążone odpowiedzialnością. Jej nazwisko budzi emocje. Od dziesięcioleci była ikoną kobiecości, symbolem siły i niezależności. A teraz świat zadaje pytania pełne obaw. Co naprawdę dzieje się z jej zdrowiem? Plotki o problemach kardiologicznych wywołały lawinę domysłów. Jedni mówią, że widzieli ją ostatnio słabą, inni twierdzą, że to tylko zwykłe zmęczenie życiem publicznym, prawda? Ukryta jest jak za grubą zasłoną, ale jedno jest pewne: każdy gest, każdy uśmiech, każda cisza zyskuje teraz nowe znaczenie, bo jeśli rzeczywiście serce tej niezwykłej kobiety zaczęło odmawiać posłuszeństwa, to czy oznacza to początek dramatycznej walki o zdrowie, czy raczej sprytne zagranie mediów, które żywią się każdym sygnałem niepewności w oczach opinii publicznej? To stało się niczym serial pełen napięcia, gdzie każdy odcinek kończy się niedopowiedzeniem, a my wszyscy czekamy na odpowiedź, która nie chce nadejść. A wtedy wszystko potoczyło się inaczej, niż ktokolwiek mógłby przewidzieć. Bo nagle wypłynęły informacje o spotkaniu Agnieszki Fitkau-Perepeczko z lekarzem, którego nazwiska nie ujawniono i który miał jej przekazać wyniki badań wskazujące na ryzyko poważnych komplikacji sercowych, ale zamiast milczeć i poddać się strachowi, ona wyszła z gabinetu z twarzą bladą, lecz oczami pełnymi determinacji. Świadoma, że to, co usłyszała, może zmienić jej życie w ciągu jednej chwili. Nikt wcześniej nie wiedział, że od miesięcy zmagała się z dziwnymi objawami, z nagłymi kołataniami serca, które pojawiały się w nocy, że kilka razy budziła się z uczuciem, jakby jej ciało odmawiało posłuszeństwa, a jednak ukrywała to przed światem, nie chcąc wzbudzać litości ani wywoływać sensacji. Dopiero teraz, gdy jej najbliżsi zauważyli drżenie dłoni i nagłą utratę energii, musiała stanąć twarzą w twarz z prawdą o własnej kruchości w kuluarach. Mówi się o niepokojącym incydencie podczas jednego z prywatnych spotkań, kiedy miała zasłabnąć i tylko szybka reakcja przyjaciółki uratowała sytuację.
Ta scena jak z filmu powtarza się w opowieściach świadków, wciąż wstrząśniętych tym, co zobaczyli. A przecież nie była to pierwsza taka sytuacja. Już wcześniej pojawiały się sygnały, że jej serce bije jakby w rytmie niepewności, czasem za szybko, czasem za wolno, jakby chciało dać znak, że coś w środku się buntuje w tym wszystkim. Najbardziej szokujące są informacje o nagłych decyzjach, które podjęła w tajemnicy, jakby przeczuwając, że nie ma czasu, by odkładać marzenia. Podobno sprzedała część swoich pamiątek aktorskich z lat młodości, a pieniądze przeznaczyła na fundację zajmującą się pomocą dla osób starszych z problemami kardiologicznymi. Nikt nie wiedział, że to gest tak osobisty i dramatyczny zarazem. Jakby próbowała w ten sposób oswoić własny lęk przed tym, co nadchodzi. Mówi się też o liście, który napisała do pewnego lekarza, w którym wyznała, że nie boi się śmierci, lecz boi się powolnego odchodzenia, utraty niezależności i tej wolności, którą kochała. Przez całe życie to wyznanie brzmi jak krzyk serca kobiety, która zawsze była postrzegana jako niepokonana, a teraz pokazuje, że nawet ikony mają swoje cienie. Pojawiły się też dziwne pogłoski o badaniach prowadzonych w jednej z klinik w Warszawie, gdzie podobno sprawdzano, czy u niej nie dochodzi do nietypowych arytmii związanych ze stresem psychicznym, co byłoby dowodem, że choroba serca w jej przypadku nie jest tylko fizycznym problemem, ale skutkiem lat presji i emocjonalnych burz, których nikt z zewnątrz nie widział. Mówi się, że w archiwach tej kliniki znajdują się nagrania z Holtera zarejestrowane podczas kilku dni, w których jej serce biło w sposób tak niespokojny, że lekarze mieli wątpliwości, czy powinna podróżować, czy pracować na planie zdjęciowym, a jednak ona z uporem kontynuowała wszystko, co kochała. Jakby każdy dzień miał być ostatnią sceną najpiękniejszego spektaklu. Ta determinacja budzi podziw, ale i strach, bo kto wie, czy ta siła woli nie prowadzi jej prosto w niebezpieczeństwo. W otoczeniu aktorki pojawiają się też głosy, że ktoś próbował zataić skalę problemu, aby nie wywoływać medialnej burzy, jednak przecieki z otoczenia i tak trafiają do dziennikarzy, którzy śledzą każdy jej krok. Dosłownie, każdy wyjazd, każdą wizytę lekarską, każdy wpis w mediach społecznościowych. Przekształcając w teorię spiskową, pojawiły się nawet absurdalne plotki, że jej serce jest w tak złym stanie, iż rozważała wyjazd do kliniki w Szwajcarii, gdzie stosuje się kontrowersyjne terapie regeneracyjne oparte na eksperymentalnych komórkach macierzystych. Sama aktorka milczy na ten temat, ale jej milczenie jest bardziej wymowne niż słowa. Widać w nim walkę o godność i spokój, którego pragnie, a którego nie daje jej otaczający szum medialny. Paradoksalnie im więcej milczy, tym bardziej wszyscy chcą wiedzieć prawdę. Jakby w tej ciszy kryła się największa tajemnica ostatnich lat. Jej przyjaciele mówią, że Agnieszka zawsze miała w sobie siłę lwicy, ale teraz jej oczy zdradzają nieznane dotąd zmęczenie. Że czasem zamyka się w swoim domu w Australii i nie odbiera telefonów, jakby chciała na chwilę odciąć się od świata.
Mówi się, że w tamtym miejscu, otoczonym zielenią, spędza godziny, spacerując wzdłuż plaży, wsłuchując się w rytm własnego serca. Jakby próbowała rozmawiać z nim i przekonywać, by biło spokojniej. By jeszcze wytrzymało tę walkę, to obraz niezwykle poruszający, bo pokazuje, że nawet ktoś tak silny jak ona musi zmierzyć się z tym, co nieuchronne. Najbardziej niepokojące są jednak doniesienia o serii spotkań z ekspertami od kardiologii, którzy mieli analizować jej przypadek jako coś nietypowego, zbyt złożonego, by dało się wyjaśnić. Jednym rozpoznaniem niektórzy sugerują, że jej stan może być efektem dawnego urazu emocjonalnego, którego nigdy nie przepracowała. Jakby w sercu zapisała się historia wszystkich lat spędzonych w cieniu trudnych decyzji i wielkich strat. Pytanie brzmi, czy jej serce jest w stanie unieść ciężar tych wszystkich wspomnień, które teraz jak lawina wracają w najmniej spodziewanych momentach, a może to właśnie te emocje dają jej siłę do walki, bo nie pozwala, by choroba definiowała jej życie. To napięcie pomiędzy kruchością ciała a siłą ducha jest w tej historii najbardziej hipnotyzujące, bo sprawia, że patrzymy na nią jak na bohaterkę. Nie tylko ekranu, ale i prawdziwego życia, które wciąż toczy się jak dramat, pełen zwrotów akcji i niewyjaśnionych zagadek. Nagle pojawiły się szokujące relacje o tajemniczym spotkaniu w nocy w luksusowej willi pod Warszawą, gdzie Agnieszka miała otrzymać od lekarza zakazane dokumenty opisujące eksperymentalne leczenie serca oparte na procedurach wycofanych z oficjalnych badań, a jednak zdecydowała się je rozważyć. W tamtej chwili atmosfera w willi była gęsta od napięcia. Jakby każdy oddech stawał się świadectwem czegoś, co nie powinno ujrzeć światła dziennego. Lekarz, który przyniósł te zakazane dokumenty, mówił półgłosem, jakby wiedział, że to, co proponuje, balansuje na granicy prawa i etyki. Wspominał o kuracji, w której wykorzystuje się niezatwierdzone mieszanki związków biologicznych zdolnych do regeneracji mięśnia sercowego w sposób nieprzewidywalny dla klasycznej medycyny i właśnie to miało być jedyną szansą dla Agnieszki, która wsłuchiwała się w każde słowo, jakby w nich znajdowała zapowiedź nadziei i ryzyka. Jednocześnie nagle wyszło na jaw, że procedura ta została kiedyś przerwana z powodu serii tajemniczych zgonów pacjentów w klinice w Szwajcarii, ale lekarz upierał się, że nowa formuła jest bezpieczniejsza i bardziej skuteczna. W tej rozmowie padły słowa, które brzmiały jak wyrok. Jeżeli nic nie zrobimy, serce może nie wytrzymać kolejnych miesięcy, a wtedy ona wstała i powiedziała, że nie zamierza czekać na nieuniknione. W jej oczach pojawił się błysk tego samego uporu, który towarzyszył jej przez całe życie.
Było w tym coś wstrząsającego, bo oto kobieta, która tyle razy udowodniła światu swoją niezależność, teraz musiała zmierzyć się z własnym strachem i bezsilnością, a jednak w tym strachu była siła, jakby cała jej historia doprowadziła ją do tego momentu. Potem nastąpiła scena, która do dziś owiana jest tajemnicą, bo nikt nie wie, co dokładnie zawierały te dokumenty, które lekarz kazał spalić po przeczytaniu. Mówi się, że chodziło o schematy wstrzykiwania mikroskopijnych dawek eksperymentalnych komórek wprost do naczyń wieńcowych. Coś, co wymaga precyzji i absolutnej ciszy medialnej, bo jakikolwiek przeciek zniszczyłby całą procedurę. Jej przyjaciele twierdzą, że od tamtej pory Agnieszka stała się jeszcze bardziej zamknięta. Nie pozwalała nikomu wchodzić do swojego domu poza kilkoma zaufanymi osobami, które przysięgły milczeć. Jest w tym wszystkim dziwna logika i nielogiczność jednocześnie, bo jak pogodzić jej ogromną chęć życia z decyzją o podjęciu tak niebezpiecznego kroku? Czy to desperacja, czy zimna kalkulacja? Wiedziała, że oficjalna medycyna daje jej jedynie półśrodki, obiecując poprawę jakości życia, ale nie oferując prawdziwego wyjścia z pułapki, dlatego ryzykowała, jakby każdy dzień miał być próbą ucieczki przed przeznaczeniem. W nocy po spotkaniu miała długo spacerować po ogrodzie, gdzieś między ciszą drzew i szelestem wiatru pojawiła się myśl, że może właśnie ta walka jest jej największą rolą. Rolą, w której nikt nie zna scenariusza. Nawet ona sama nie wiadomo, czy zdoła wygrać, czy przegrać, ale każdy gest, każda decyzja staje się jak uderzenie serca, które może być ostatnim albo pierwszym nowym początkiem. I kiedy spojrzała w niebo, zobaczyła gwiazdy, jakby czekały na jej ruch, jakby świat wstrzymał oddech w oczekiwaniu na to, co zrobi dalej. Wszystko potoczyło się błyskawicznie, gdy nagle ujawniono, że pewnego ranka do willi Agnieszki przyjechała nieoznakowana karetka, a w środku znajdował się zespół specjalistów, którzy według relacji sąsiadów mieli wnosić skrzynię z nieznanym sprzętem medycznym. Ich twarze były zasłonięte maskami, a ruchy precyzyjne, jakby trenowali ten moment od tygodni. Nikt nie spodziewał się, że w salonie aktorki odbędzie się tajemnicza procedura, której szczegóły zostały natychmiast utajnione. Szokujące jest to, że kilka godzin później w tym samym domu pojawiły się osoby powiązane z zagraniczną kliniką z Monachium, która od lat prowadziła badania nad eksperymentalnymi terapiami kardiologicznymi, choć nigdy nie ujawniono pełnych wyników. Ich obecność była jak sygnał, że stawką jest życie i reputacja. Bo gdyby prawda wyszła na jaw, mogłoby to wstrząsnąć opinią publiczną na całym świecie. Wyobraź sobie scenę, w której Agnieszka leży na eleganckim skórzanym fotelu, a wokół niej stoją ludzie w białych fartuchach, z tabletami w dłoniach, w milczeniu, wymieniający spojrzenia pełne napięcia. Na stole obok pulsuje ekran z wykresem bicia serca, które nagle zaczyna zwalniać, jakby całe jej życie skondensowało się w tych kilku kreskach drżących na monitorze.
Nikt nie odważy się wypowiedzieć na głos tego, co wszyscy czują, że każdy błąd może być fatalny, a jednocześnie nikt nie ma odwrotu. Bo gdyby teraz przerwali procedurę, wszystko byłoby stracone. W tym chaosie pojawia się nagły paradoks. Bo aktorka, która całe życie walczyła o kontrolę nad sobą, teraz musi oddać swoje ciało i los w ręce ludzi, których ledwie zna. Ich decyzje są jedyną granicą między nadzieją a przepaścią. I gdy nagle jedna z pielęgniarek krzyczy, że ciśnienie spada w pomieszczeniu, zapada cisza gęsta jak dym. Agnieszka otwiera oczy i próbuje coś powiedzieć. Ale słowa grzęzną w gardle, jakby chciała zatrzymać czas, nie wiadomo, co się dzieje dalej, bo wtedy wszyscy obecni zostają poproszeni o wyłączenie telefonów i opuszczenie części pomieszczeń, a drzwi zamykają się na klucz. I od tej chwili to, co stało się za nimi, pozostaje owiane tajemnicą. Jedyne, co wiadomo, to, że po kilku godzinach karetka odjechała bez sygnałów, a na twarzy lekarza pojawił się wyraz niepokoju, który nie zapowiadał triumfu. W tym samym czasie w internecie zaczynają krążyć zdjęcia rzekomo przedstawiające sprzęt medyczny wynoszony z domu aktorki. Ktoś twierdzi, że widział urządzenia przypominające aparaturę do mikronakłuć naczyń wieńcowych, coś, co jeszcze kilka lat temu było testowane jedynie na zwierzętach. Te przecieki rodzą lawinę pytań. Czy ktoś nie posunął się za daleko, czy ryzyko nie przekroczyło granic rozsądku, tym bardziej, że kilka dni później Agnieszka pojawia się publicznie w kapeluszu zasłaniającym twarz i z dłonią w opatrunku, co wywołuje kolejną falę spekulacji. Niektórzy są pewni, że to dowód, iż procedura była bardziej inwazyjna niż ktokolwiek przypuszczał, a sama aktorka unika komentarzy, jakby milczenie było jedyną tarczą przed medialnym sztormem w tym wszystkim. Najdziwniejsze są pogłoski o nagraniu wideo, które rzekomo powstało podczas całej operacji i które miał zabezpieczyć jeden z członków zespołu medycznego. Nagranie to podobno pokazuje momenty dramatyczne, kiedy serce Agnieszki na chwilę przestało bić i lekarze walczyli o jej życie. Wstrząsające jest to, że materiał ten krąży w zamkniętych kręgach i nikt nie wie, czy kiedykolwiek ujrzy światło dzienne. Mówi się, że jego ujawnienie mogłoby wywołać skandal medyczny i etyczny, bo ujawniłoby metody, które oficjalnie są zakazane, a jednak stosowane w desperackich przypadkach. Pojawia się tu niewygodny dylemat, czy człowiek ma prawo ryzykować wbrew wszystkim zasadom, by ratować własne życie, czy też są granice, których nie wolno przekroczyć, nawet jeśli stawką jest śmierć.
Agnieszka zdaje się nie przejmować tymi pytaniami, bo kilka dni po tym wszystkim zamyka się w swojej posiadłości na Mazurach i odcina od świata. Świadkowie mówią, że widzą ją spacerującą samotnie nad brzegiem jeziora z twarzą zamyśloną i pełną czegoś, czego nie da się opisać, czy to ulga, że przetrwała, czy może świadomość, że zbliżyła się do granicy, z której nie ma powrotu. Jeden z jej przyjaciół zdradził, że aktorka napisała krótki pamiętnik, w którym opisuje tę noc jako najdłuższą w życiu. Słowa, które z niego wypływają, mają podobno moc burzenia spokoju, bo są szczere do bólu i pełne opisów momentów, kiedy czuła, jakby opuszczała swoje ciało, patrząc na siebie z góry. Nie wiadomo, czy to halucynacje wywołane lekami, czy prawdziwe doświadczenie graniczne, ale sama myśl o tym wywołuje dreszcz fascynacji i lęku. Bo oto patrzymy na człowieka, który stanął oko w oko z własnym końcem i wrócił z tej podróży odmieniony. Jakby przeszedł przez niewidzialną bramę pomiędzy życiem a śmiercią. Najbardziej szokujące okazały się informacje o nielegalnym transporcie ampułek z tajemniczą substancją, która miała zostać podana Agnieszce w środku nocy, kiedy dom był oświetlony jedynie pojedynczymi reflektorami rozstawionymi wokół ogrodu. Jeden ze świadków przysięga, że widział dwóch mężczyzn w czarnych kurtkach, którzy wnosili metalową skrzynkę oznaczoną symbolem biohazard, jakby to, co znajdowało się w środku, mogło wywołać nieobliczalne skutki. Sama aktorka, według relacji bliskiej osoby, miała podjąć decyzję w absolutnym milczeniu, bez konsultacji z nikim, jakby wiedziała, że każde słowo mogłoby ją zatrzymać przed zrobieniem kroku w stronę nieznanego. Istnieją pogłoski, że zawartość ampułek była mieszanką mikroskopijnych cząsteczek nanotechnologicznych, które eksperymentalnie stosuje się do regeneracji uszkodzonych tkanek serca. Jest w tym coś niewyobrażalnego, bo procedury tego typu nigdy nie zostały zatwierdzone w Europie, a jednak ktoś zgodził się je przeprowadzić w jej własnym domu, gdzie każdy mebel, każdy obraz stał się niemym świadkiem walki o życie. Niektórzy twierdzą, że tej nocy doszło do serii nagłych komplikacji, które zmusiły lekarzy do improwizacji i że przez kilka minut jej serce przestało bić. A cała akcja przypominała scenę z mrocznego thrillera, w której czas zatrzymał się w miejscu. Podobno w jednej chwili zapadła cisza, przerywana tylko odgłosem urządzenia monitorującego, które nagle wydało przeraźliwy dźwięk, jakby ogłaszało koniec. Wtedy jeden z lekarzy miał krzyknąć kod awaryjny i rozpoczęła się dramatyczna walka, w której liczyła się każda sekunda. Według świadków, którzy rozmawiali z pielęgniarką obecną w tym momencie w pomieszczeniu, aktorka miała otworzyć oczy w samym środku akcji reanimacyjnej. Jakby wróciła z miejsca, w którym była już gotowa odejść. A jej spojrzenie było tak przenikliwe, że wywołało ciarki na plecach całego personelu.
Od tamtej chwili jej życie wydaje się owiane nową aurą czegoś niepojętego, bo nikt nie potrafi wytłumaczyć, jak przetrwała tę noc. I czy to, co zostało jej podane, nie pozostawiło skutków ubocznych, które mogą ujawnić się dopiero po czasie. Najbardziej zastanawiające jest to, że następnego dnia dom opustoszał, a wszystkie ślady po medycznej akcji zniknęły w ciągu kilku godzin. Jakby nigdy nic się tam nie wydarzyło. Jedynym dowodem na dramatyczne wydarzenia są relacje sąsiadów, którzy widzieli samochody odjeżdżające o świcie w pośpiechu oraz krótki wpis w jej prywatnym dzienniku, który brzmi jak zagadka, napisała tylko, że słyszała ciszę tak głęboką, jak dno oceanu i że w tej ciszy znalazła odpowiedź, której szukała. Co to znaczy, nikt nie potrafi odgadnąć. Jednak w środowisku artystycznym zaczęto mówić, że Agnieszka przechodzi przemianę, że jej twarz promienieje w sposób, jakiego nikt wcześniej nie widział, jakby spojrzała w oczy własnemu przeznaczeniu i wyszła z tej konfrontacji silniejsza. Pojawiły się także niepokojące informacje o jej planach wyjazdu do miejsca, którego nazwy nie ujawnia. Podobno to odległa wyspa w Azji, gdzie spotka się z ludźmi prowadzącymi najbardziej kontrowersyjne badania nad wydłużeniem życia. Te pogłoski brzmią jak scenariusz filmu science fiction, ale z ust osób z jej najbliższego kręgu padają słowa, które mrożą krew w żyłach. Mówią, że Agnieszka jest gotowa zrobić wszystko, by przedłużyć swoje istnienie, bo czuje, że ma jeszcze coś do powiedzenia światu. Nie brakuje też głosów, że za jej decyzjami stoją wpływowi ludzie powiązani z przemysłem farmaceutycznym, którzy chcą wykorzystać jej przypadek jako test dla nowych technologii biologicznych. To wszystko brzmi jak teoria spiskowa. Ale kiedy patrzy się na to, co wydarzyło się w jej domu, trudno uwierzyć, że to tylko fantazja. Bo w tej historii każdy element jest pełen sprzeczności i niewyjaśnionych wątków, które prowadzą w nieznane. Sam fakt, że mimo tak poważnych komplikacji Agnieszka pojawiła się kilka dni później na zamkniętej imprezie w Warszawie w olśniewającej kreacji, wzbudził zdumienie i lawinę pytań. Jak to możliwe, że kobieta, która była o krok od tragedii, stoi teraz przed kamerami z uśmiechem, jakby nic się nie stało? Może to maska, może gra aktorska na najwyższym poziomie. A może dowód, że naprawdę wydarzyło się coś, czego nikt jeszcze nie rozumie. Jej obecność była jak mocne uderzenie w wyobraźnię wszystkich obecnych, bo w oczach tej kobiety kryła się opowieść, której nie da się ubrać w proste słowa. Spojrzenie pełne cienia i światła, jakby każda chwila była pożyczonym czasem, a jednocześnie dowodem, że życie wciąż trwa, że mimo ryzyka i bólu można podnieść się i iść dalej. W tej ciszy, która zapada po każdym jej publicznym wystąpieniu, czai się coś niewypowiedzianego, coś, co sprawia, że każdy, kto ją widzi, czuje, że jest świadkiem historii większej niż jedna osoba.
że to opowieść o walce z własnym ciałem, z czasem i z nieuchronnością losu, która dla jednych jest przestrogą, a dla innych inspiracją do przekraczania granic.